Naliczanie odpraw emerytalnych i rentowych w systemie enova365 może wydawać się skomplikowane, ale z odpowiednim przygotowaniem stanie się znacznie prostsze. Aby ułatwić ten proces, przedstawimy kilka kluczowych kroków, które można wykonać samodzielnie, aby mieć pewność, że wszystko przebiegnie prawidłowo. Najpierw skonfigurujmy system. W kartotece pracownika, w sekcji Etat Dodatki, należy dodać nowy dodatek o nazwie Odprawa. Ten dodatek powinien być dodany w ostatnim miesiącu pracy pracownika. Ważne jest również, aby uzupełnić informacje o liczbie miesięcy, za które przysługuje odprawa. Przejdźmy teraz do samego naliczania odprawy. Odprawa naliczana jest na podstawie zasad, które stosuje się przy obliczaniu ekwiwalentu pieniężnego za urlop wypoczynkowy. Podstawą odprawy jest wynagrodzenie zasadnicze pracownika. Na przykład, jeśli pracownik zarabia stałe wynagrodzenie w wysokości 5000 zł oraz dodatkowo otrzymuje premię, można obliczyć średnią premię za ostatnie 3 miesiące. Jeśli premie wynoszą odpowiednio 80 zł, 100 zł i 120 ZŁ, średnia wyniesie 100 zł, zatem podstawą odprawy będzie 5000 zł plus ta średnia, co daje nam łącznie 5100 zł. Nie można zapomnieć o kilku ważnych aspektach prawnych. Choć odprawa nie podlega składkom ZUS, to jest opodatkowaną. Warto pamiętać, że wysokość odprawy zależy także od stażu pracy u danego pracodawcy. Przykładowo, pracownicy z krótszym niż dwuletni staż pracy mogą liczyć na odprawę w wysokości równowartości jednomiesięcznego wynagrodzenia. Gdy cały proces zostanie skonfigurowany, wystarczy skorzystać z opcji Nalicz wypłatę w systemie enova365. Na naliczonej wypłacie pojawi się automatycznie element Odprawa, co ułatwi dalsze działania. Jeśli mamy do czynienia z sytuacją, w której okres wypowiedzenia został skrócony, należy dodać dodatek odszkodowanie za skrócony okres WYP w kartotece pracownika. Należy także określić liczbę miesięcy, za które przysługuje odszkodowanie, a następnie wykonać naliczenie wypłaty odszkodowania. Pamiętaj, że prawidłowe naliczenie odpraw i odszkodowań wymaga dogłębnej znajomości przepisów prawa pracy i specyficznych warunków każdej indywidualnej sytuacji pracownika. Chociaż system enova365 znacznie ułatwia ten proces, warto zasięgnąć porady doświadczonych specjalistów, zwłaszcza w przypadku jakichkolwiek wątpliwości. W tym zakresie z chęcią pomoże firma Neosmart, która dysponuje zespołem ekspertów z wiedzą praktyczną i teoretyczną, gotowych wspierać Państwa w tym ważnym procesie. Chcesz wiedzieć więcej, szukasz innych rozwiązań przyspieszających i automatyzujących codzienne zadania? Zapraszamy na bezpłatną analizę, prezentację rozwiązań. Zapraszamy do Neosmart.